Sprawdzę, co tam słychać na Insta. O, wszyscy mają mega zdjęcia oprócz mnie. Zaraz, mam pomysł. Tak, David się nada. Kurczę, Jennifer coś od niego chce. Czyści mu kurtkę? He? Co ona sobie myśli? Wydaje jej się, że jest wyjątkowa, bo ma Davida. Słodka fotka, kolejna słodka fotka. Chwila. Wiem, co robić. Tylko żeby mnie nikt nie przyłapał. Pożyczę sobie coś. Bingo. Na pewno nie ma nic przeciwko. Ale będzie ekstra. Włożę tylko ręce do nogawek, przygotuję telefon i włączę samowyzwalacz. Teraz chowamy dłonie do butów i zdjęcie gotowe. Ale ekstra wyszło. Patrzcie, ile lajków. Fajna fotka, Ani. Ale wiem, co zrobiłaś i już wszystkim powiedziałam. Powodzenia, laska. O czym ona mówi? O Boże, tylko nie to! Z drogi! O, muszę to ściągnąć. I tak niczego nie żałuję.
Chwilunia. Zapraszam. Wpuszczam tylko w ładnych łaszkach. Można? Ćwiczyłem swoje kocie ruchy. Miło mi. Wstydniś, co? Okej. Gdzie się wybierasz? Nie wejdziesz tam. Nie w tym... czymś. Zaczekaj tu. Brrr, te szpony chcą potańczyć. Aha. Nie. Dobra. To co powiesz na ten strój? Dlaczego? Lepiej na pewno nie będzie. W sumie to... W dżinsach nie wpuszczę. Daj spokój, stary. Można? To pałeczki?
Chwila. Weźcie zwykłą parę dżinsów i skupcie się na nogawkach. Chwyćcie za dwie pałeczki i obróćcie je poziomo. Zwiążcie gumką recepturką. Kilka razy wystarczy. Uff, trochę mi zeszło. Napełnijcie pojemnik wodą i włóżcie do niego spodnie. Muszą być całe zanurzone. Teraz pora na wybielacz. Powoli i ostrożnie wlejcie go do pojemnika. I zaczekajcie, aż zrobi swoje. I co pan na to, panie Klubowiczu? Gdzie je kupiłeś? A, kurzyły mi się na chacie. Udanego wieczoru! Muszę iść na zakupy po robocie. Albo w sumie teraz pójdę. W końcu zdjęcia szkolne. Widać, że każdy się wypiększył. Teraz Eli weszła? No co się gapisz, frajerze? Zazdrościsz mi tatuaży? W sumie to trochę tak. Szkoda, że nie mam tyle odwagi. Wytnijcie jakiś obrazek, nie musi być dokładnie. Teraz spryskajcie go perfumami. Weźcie miseczkę z wodą i zanurzcie obrazek. Odczekajcie 2 minuty. Wybierzcie miejsce na dziarkę i spryskajcie je zapachem. Wyciągnijcie wydruk i połóżcie na skórze tuszem do dołu. Powoli oderwijcie papier. Wygląda jak prawdziwy. Teraz ja? Wyluzowany na maksa. No elo. Mama padnie z zachwytu. Żartowałem. Ale na bank znajdę jakąś dziołchę. To jest nudne, to też. Ach, przestarzałe słuchawki na kablu. Ja mam bezprzewodówki, jak wszyscy. Myśli, że jest fajna tylko dlatego, że ma nowe słuchawki? A, tańczy do swojej muzyki? Okej. Jesteś beznadziejna z tymi kablami. Szkoda mi na nią nerwów. Ale chciałabym mieć fajniejsze słuchawki. I nawet wiem, jak to zmienić. Tylko wezmę swoje przybory. Nożyczki są, jedziemy. No to tniemy. Ciach. I są bezprzewodowe. Nikt się nie połapie. O, lepiej schowam to do kieszeni.
O, przestarzałe słuchawki wróciły. Zaraz, też ma bezprzewodówki? A co mnie to? Ja miałam je pierwsza.
Trudniejszy niż myślałam. I bardziej męczący. Impreza wieczorem? Oj, Lili chyba się nie wybiera. Czego? Na pewno nie. Ale może jej trochę pomogę. Bella? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Pora na metamorfozę. Zaczniemy od buzi. Maczała się w tłuszczu? Spokojnie, wiem, co robić. Do roboty. Konturowanie to podstawa. I kilka piegów. I jak ci się podoba? Prawie zapomniałam o włosach. Pomyślmy. Mam. Żegnaj, niesforny koku. Witajcie, warkocze. Zróbcie jeden nad uchem. Zaplećcie do tego miejsca i podsuńcie do góry. Teraz trochę w dół. I przypnijcie wsówką. Pora na drugą stronę. Idealnie. To się nazywa metamorfoza. Zapomniałam o teście. Jak to zrobiłaś? Teraz mamy takie same fryzury. Lepiej się zbierajmy. Za chwilę makijaż będzie gotowy. O mój Boże, czy to Kate? Wygląda jak śmierć. Takiej cery to ja nigdy nie widziałam na żywych ludziach. Dzień dobry, Eni. Dobrze cię widzieć. Przywitałam się. Czy coś jest nie tak? Żartujesz sobie, Kate. Spójrz na siebie, ale uważaj. Naprawdę uważaj. Miałaś rację. Jestem cała blada. Zawsze taka byłam? I nawet tego nie zauważyłam? Tak, niestety tak. Ale spokojnie, pomogę ci z tym. Zobaczysz, zrobię cię na bóstwo. Tylko wyjmę swoje rzeczy. Przyda się oliwka i makijaż. Patyczek też będzie potrzebny. Najsampierw zbieramy nieco makijażu przy pomocy patyczka. Teraz drugi krok. Niech oliwka zdziała swoje cuda. Odkręcamy zakrętkę buteleczki. Bierzemy teraz proszek. Nabiorę trochę na patyczek.
I wsypię do buteleczki. Spójrz, proszek rozpuszcza się w oliwce. Tyle wystarczy. Zakręcamy z powrotem i potrząsamy buteleczką. Zobacz, oliwka zmieniła kolor. Ładny. Patrz, co mam, Kate. Remedium na twój kryzys. To pomoże z tą bladością. Jesteś pewna, że zadziała? Tak. Wetrzyj w skórę, a będziesz wyglądać zupełnie inaczej. Chyba muszę spróbować. Zacznę od małej ilości, nie za dużo. No dobra, teraz pozostaje chyba wetrzeć w skórę. Najpierw policzki, potem lewa ręka, no i oczywiście prawa. Wow! Nie wierzę! To działa! Już nie jestem blada! Jakby trąciło ode mnie młodością. Miałaś rację, to naprawdę działa! Oślepiasz blaskiem! Wow, moja skóra cała promienieje! Za chwilkę się pouczymy. O mateńku! Kto mi tu przyniósł słońce do klasy?